Siemanko, z tej strony Poketuba. Lećmy z newsami z poprzedniego tygodnia. Zaczynamy od możliwego skandalu, ponieważ karty warte miliony dolarów mogą być podróbkami. W sprawę zamieszany jest emerytowany pracownik. Autentyczność prototypowych kart PokemonTCG jest obecnie kwestionowana. W zeszłym roku setki prototypowych kart Pokemon zaczęły być sprzedawane z osobistej kolekcji Takumi Akabane, jednego z twórców kart Pokemon. Pracował on w Creatures do 2008 roku. Firma gradingowa CGC ściśle współpracowała z Akabane, aby zweryfikować, czy karty są autentyczne. Karty prototypowe były wydane jeszcze przed 1996 roku, przed wydaniem base setu w Japonii. Karty prototypowe pokazują proces, w jakim karty Pokemon były tworzone od pierwszych szkiców poprzez ostateczne grafiki. Twórcy ostatecznych grafik to Matsuhiro Arita oraz Ken Sugimori. Natomiast chyba doszło do jednego wielkiego skandalu, ponieważ jeden z nabywców kart wykorzystał niejasną technikę kryminalistyczną do tego, aby ujawnić, że wiele kart zostało wydrukowanych latem 2024 roku. Obejmuje to karty, które firma gradingowa CGC uwierzytelniła jako pochodzące bezpośrednio od współtwórcy kart Pokemon Akabane. Większość drukarek umieszcza na swoich stronach ukryte znaki wodne, które zawierają informacje takie jak numery seryjne drukarki czy data wydrukowania strony. Dzięki temu rządy i organy ścigania mogą śledzić pochodzenie dokumentów. Na przykład prototyp Nidoqueen ma niezauważalną matrycę kodu punktowego, która pokazuje, że został wydrukowany 29 czerwca 2024 roku. Wielu innych kolekcjonerów także opublikowało skany swoich kart, odkrywając, że ich również zostały wydrukowane w 2024 roku. Nie jest jasna tak naprawdę ilość fałszywych kart, natomiast te karty jest to gratka dla kolekcjonerów i osiągają one bardzo duże kwoty. Natomiast w tej całej sprawie są także dobre informacje, ponieważ odnalazły się także autentyczne karty, które mają znak wodny z 1996 roku. Na przykład taki Bulbasaur, taki Charmander czy taki Squirtle zostały zidentyfikowane ze znakami wodnymi właśnie z 96 roku. Karty te mają wyższej jakości tył w porównaniu do innych kart prototypowych. Jak dotąd wszystkie inne zidentyfikowane karty mają znaki wodne z 2024 roku i niskiej jakości tył. Do całej sprawy odniosła się także firma gradująca CGC, która traktuje te informacje bardzo poważnie i prowadzi śledztwo. W kontynuacji tematu fałszywych prototypów w grudniu zostało wystawione na sprzedaż arkusz z Pikachu Trophy oraz Pikachu Illustrator, gdzie co najmniej jeden zestaw został kupiony przez słynnego chińskiego kolekcjonera Xiao za nieujawnioną kwotę, która mogła sięgać kilku milionów dolarów. Uważa się, że te arkusze mogą także pochodzić z kolekcji Takumi Akabane, emerytowanego pracownika Creatures, ponieważ wydaje się, że na jednym takim arkuszu widnieją jego podpisy. Jednak odkryto, że co najmniej jeden z arkuszy Ma znaki wodne z 2024 roku. Numery seryjne drukarki są także takie same, jak w przypadku kart, w których już wykryto, że były wydrukowane w 2024 roku. W tym momencie została zakwestionowana także autentyczność wszystkich takich arkuszy, które są w posiadaniu innych kolekcjonerów. I tak jak w poprzednim przypadku kart, także tutaj w tym przypadku tych arkuszy nie jest jasne, czy Takumi Akabane był świadomy w tym oszustwie. Więcej informacji zostanie nam przekazane, kiedy dochodzenie skończy firma CGC. Mamy kolejne newsy odnośnie setu Prismatic Evolution, mianowicie 16 maja ukaże się Prismatic Evolution Super Premium Collection, w którego skład będzie wchodziło 15 boosterów Prismatic Evolution, karta promo Eevee, to będzie dokładnie ta karta promo, gdzie Eevee jest wisienką na torcie, na tym deserku. Piękna karta. W zestawie będzie także deck na karty oraz sleeve'y, ale przede wszystkim będzie mata i prawdopodobnie będzie to ta przepiękna mata, która wyszła już w Japonii. Ona była dostępna w Pokemon Center w Japonii. To jest jedna z najlepszych, jak nie najlepsza mata, jaka do tej pory wyszła. Dla mnie ona jest najlepsza, ja muszę ją mieć. Chciałem ją sprowadzić z Japonii, natomiast skoro jest szansa, że ona wyjdzie w angielskim secie, to nic tylko czekać i wyszarpać taką jedną matę i to właśnie na takiej macie kłaść swoje dropy. Świetna, świetna mata, jeśli to będzie ta mata, cudowna wiadomość. No i kolejny produkt z Prismatic Evolution, który ukaże się 26 września. Prismatic Evolution Premium Figure Collection, w którym będziemy mieć kartę promo Umbreona EX i Espeona EX. Teraz oczywiście pytanie, czy będą to te karty setowe Umbreon EX i Espeon EX, czy będą to kolejne nowe, nowe arty? Mam nadzieję, że będą to nowe arty, chociaż kto wie, Pokemon Company jest zdolny do wszystkiego, także musimy poczekać, co Pokemon Company wymyśli. Może będą to jakieś jeszcze lepsze arty. Czekajmy, czekajmy, natomiast wiemy, 26 września będzie box Prismatic Evolution Premium Figure Collection z takimi właśnie Pokemonami. Przejdźmy na chwilę do Japonii, gdzie jak zwykle manipulacja rynku. Pokemon Company ogłosiło, że będzie drukować przez 2 miesiące od lutego do końca marca Battle Partners czy Terastal Festival. Teraz widzimy, Battle Partners stoi w miejscu, troszeczkę spadło, natomiast Japończycy nie pozwalają cenie spaść, utrzymują ją wysoko. A co robią w przypadku Terastal Festival? Proszę bardzo. Oczywiście, że podnoszą cenę po to, żeby później ją zbić, żeby dalej zarabiać podwójną, potrójną marżę. Niestety, ciężko, ciężko przy hypie, ceny niestety utrzymują się dość wysokie, dlatego Może warto w wakacje pojechać na wycieczkę do Japonii właśnie i przywieźć walizkę boksów. Tutaj widzimy też, że Umbreon EX SAR spada, natomiast ceny boksów idą w górę właśnie prawdopodobnie po to, żeby utrzymać manipulację rynku, żeby później ją opuścić, kiedy będzie masowy dodruk, bo będzie to masowy dodruk teraz w te 2 miesiące. Czekajmy, czekajmy, jak się ustabilizuje rynek, zobaczmy, czy hype pozwoli Japończykom utrzymać wysokie ceny, czy jednak masowy dodruk spowoduje, że będą musieli te ceny obniżyć. Z japońskich ciekawostek jeszcze jeden sklep podał, że spodziewany jest reprint Clayburst, Snow Hazard i Violet EX, także zobaczymy, czy w lutym troszeczkę spadną ceny właśnie tych trzech setów. Clayburst utrzymywał się bardzo wysoko, więc mam nadzieję, że troszeczkę spadnie, żeby można było jeszcze popolować na Iono. A jeśli chodzi o polowanie, to oczywiście zapraszam Was na box breaki i na stronę tubacards.pl, gdzie zamówicie boosterki, które otworzę dla Was, boosterki bądź boxy, które otworzę dla Was na najbliższym box breaku. Zapraszam serdecznie także na Discorda. Na box breakach panuje fantastyczna atmosfera, także zapraszam serdecznie do dołączenia do zabawy. Przejdźmy teraz do świata gradingu, a mianowicie Beckett otwiera swoje centrum w Niemczech. Będziemy mogli w Europie zgradować karty w Becketcie, czyli będziesz mógł zdobyć swojego Black Labela, czyli tę najbardziej perfekcyjną kartę, jaką masz w kolekcji właśnie już w Europie, w Niemczech. Na stronie Becketta już można się zapisywać, można sobie sprawdzić cenkę, proszę bardzo, 20 euro za karcioszkę. Myślę, że jest to fajna alternatywa dla PSA i PSA będzie teraz mocno konkurować z Beckettem właśnie w Europie. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. Jeszcze wrzutka o PSA, mianowicie na początku tygodnia była informacja, gdzie jakoby PSA zaostrzyło swoje rygory, natomiast taki system oceniania, jaki tutaj właśnie jest rozpisany, jest używany przez PSA już od dłuższego czasu, także nie musicie się martwić o swoje karty, jeśli macie wysłane do PSA. Jeśli wcześniej identyczne karty wracały jako dziesiątki, powinny nadal jako dziesiątki wracać. Kontrowersje z kartą promo Eevee Pokemon Day 2025. Karta promo Eevee Pokemon Day 2025 będzie w Stanach Zjednoczonych, w amerykańskich dystrybucjach sprzedawana w dwupaku z boosterami Prismatic Evolution. Natomiast wychodzi na to, że w Europie ta karta będzie rozdystrybuowana do lokalnych sklepów, a dwupak z boosterkami Prismatic Evolution nie będzie zawierał właśnie tej promki. Zostało to potwierdzone w Holandii, gdzie lokalny sklep otrzymał weryfikację od dystrybutora. Kolejne potwierdzenie mamy tutaj chociażby z Hiszpanii, gdzie karta promo będzie dodawana do zamówień powyżej 29 euro. Także mamy potwierdzenie, że ta karta będzie, natomiast nie będzie prawdopodobnie w dwupaku z boosterkami Prismatic Evolution. I to by było na tyle z newsów z poprzedniego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, do zobaczenia na box breakach. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, wbicia na live'y i do zobaczenia. Siemano, hej!